Co takiego? To było dawno, zanim cię poznałem. Zabezpieczałeś się? Nie. Musisz się zbadać. Na pewno to zrobię. Byłem głupi, ale spokojna głowa. Jak będziemy się kochać, użyjemy prezerwatywy. Nie, Wiko mówiła, że one pękają. Chcę, żeby mój ukochany był zdrowy. Jak ty pójdziesz do lekarza, ja zrobię badania. Nie idź ze mną, bo się wstydzę. Przecież nie zostawię cię samej. Nie idę sama. Jak chcesz. Gdy zajdziesz w ciąże, będę z Tobą na wszystkich wizytach u lekarza. A potem podczas porodu. Bardzo Cię kocham. Tak długo na mnie czekałeś. To największy dowód miłości, jaki mogłeś mi dać. Teraz jestem gotowa. Chcę, żebyś był pierwszym i jedynym mężczyzną w moim życiu. Ty też tego pragniesz? Chcesz? Chcę, by było pięknie. Co jest? Odbiło ci? Nagle interesuje cię fotografia? O czym ty mówisz? Masz tyle zdjęć, Solo, że mógłbyś stworzyć jej fanclub i zostać jego prezesem. Kto ci to powiedział? Nieważne. To zdjęcie nic nie znaczy. Mnie nie oszukasz. Nie jestem Luhan. Czekaj, przeginasz. Wyjaśnię ci to. Nic nie zrobiłem, ale jak chcesz, następnym razem ją pocałuję. Rób, co chcesz. Mam to w nosie. Jak to? Zrywam z tobą. Rozumiem. Wypimy za Cierliderki. Przelewa się. Trochę brudne, ale może być. Za to, co się stało między Teo i Raquel. Czuję się jakoś dziwnie. Czemu? Powinnaś być szczęśliwa. Sama nie wiem. Długo się zastanawiałam, jak się na nim odegrać. Ale jak już mi się to udało, czuję się bardzo źle. To pewnie tylko kwestia czasu. Ile mam jeszcze czekać? Zemsta to była najgorsza rzecz, jaką mogłam zrobić. Nie, tak. Nie popełniłeś żadnego błędu. Teraz musisz się skupić na tej sprawie z Gastonem i Industrial Harel. Już jesteś blisko prawdy. Nie poddawaj się. Proszę idziemy. Dokąd? Jak to dokąd. Muszę się przebrać. Nie trzeba. Chodź. Pan bustamante? Co pana tu sprowadza? Chciał się pan ze mną widzieć? Ja? Nie. To jakiś żart? Nie. Chwileczkę. Alicjo? Czy to ty umówiłaś mnie z panem Bustamante? Nie. Ja. Chcę wyjaśnić ten problem z czekami. Dzień dobry, witam. Moja przyjaciółka ma umówioną wizytę u ginekologa. Jak się nazywasz? Cameron. Cameron Diaz. Diaz. Mogę prosić o autograf? Jasne. Dziękuję. Doktor zaraz panią przyjmie. Jesteś chora. Cicho. Co ty wyprawiasz? Doktorze, Cameron już jest. Nieźle, grasz. Jesteśmy we wariatkowie? Cicho. Czemu nie podałaś prawdziwego nazwiska? Nie mogę ogłosić całemu światu, że mi jako ludzi przeszła do ginekologa. Już to zrobiłaś. Muszę dbać o swój wizerunek. Nie mogę. Oszaleję. Ta pani ginekolog jest bardzo fajna. Przepraszam. Może pani dać coś mojej przyjaciółce do czytania? Oczywiście. Dziękuję. Jest tu oddział psychiatryczny? Na drugim piętrze. Rozumiem. Mówisz, że jestem wariatką? Rozerwij się. Muszę się rozebrać? Tak. Cameron Diaz? To moja przyjaciółka. Witam. Gdzie doktor Solorzano? Jest w gabinecie? Ja ją zastępuję. Właśnie odbiera poród, ale proszę wejść. Słabo mi nie wejdę. Wszystko będzie dobrze. To mężczyzna. Miguel? Co tu robisz? Przyszedłem spytać o twoje wyniki. Nie chcę z tobą rozmawiać. Czemu? Bo czuję, że coś między nami pękło. Jeśli mówisz tak z powodu tego, co się stało, chodzi o to, co mi powiedziałeś. Żebym o tobie zapomniała. To nie ma nic do rzeczy. Przyszedłem tu w trosce o twoje zdrowie. To wszystko. Jeśli tylko dlatego, to zapomnij. Bo wyniki są dobre. Cieszę się. Tak. Czemu wtedy płakałaś? Bo bałam się, że będzie źle. Nie masz pojęcia. Przez to przeszłam i ile wycierpiałam. Ale wszystko jest dobrze. Czemu znów się tak zachowujesz? Nie mów mi, żebym o tobie zapomniała, bo ostatnie trzy miesiące były najlepszym okresem mojego życia. Proszę wejść. Dobrze. Ruszaj Cameron. Nie wejdę. Puść mnie. Pomocy! Mia! Cameron! Przepraszam, moja przyjaciółka jest trochę przygłupia. Na pewno nie. To twoja pierwsza wizyta? Tak jakby. Masz prawo się denerwować. Jeśli to nic pilnego, poczekamy na doktor Solorsano i to ona cię zbada. Dzięki, Pa. Iba... Siadaj, Cameron. Wykorzystajmy tę wizytę. Przede wszystkim chcemy dowiedzieć się czegoś o antykoncepcji. Dobrze.